Cześć, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym live'ie pod tytułem Unboxing. Będziemy sobie, słuchajcie, to jest takie modne teraz, yy, podobno, tak, tak mi mówił, yy, mówił mój znajomy, który się zajmuje marketingiem i mówi, słuchaj, musisz rozpakow- rozpakować kiedyś pudełko. Ja raz już kiedyś rozpakowywałam, um, rozpakowywałam z Wami, a teraz pomyślałam sobie, że tych, yy, tych rzeczy się trochę nazbierało i słuchajcie, mam trzy takie pudełka i powiem Wam szczerze, w dwóch tak naprawdę nie do końca pamiętam, co w nich jest w ogóle, yy, dlatego że to są akurat prezenty. Te dwa to są prezenty, bo zawsze w takich opakowaniach firma przysyła nam prezenty, a tutaj na dole mamy pudełko z zamówieniami dla, dla moich klientek. Dziewczyny, czyli dla Was, dla moich klientek, także napiszcie tylko, czy chcecie, żebym, żebym najpierw rozpakowała to z kosmetykami i z nowościami, które już od szesnastego będą dostępne, czy też, czy też wolicie nagrody. Nagrody. Ja chętnie rozpakowałabym nagrody. Wiecie, co zrobiłam? Ja po prostu tak mam. Nie wiem, jak Wy macie. Czy jak dostajecie nagrodę, napisz w komentarzu, czy jak dostajesz w ogóle coś w prezencie, to natychmiast rozpakowujesz, czy też nie. Ja na przykład mam tak, że jak wiem, że przychodzą nagrody, to mnie rajcuje przede wszystkim samo zdobywanie nagrody. Jak widzicie, po prostu tego się uzbierało. Jeszcze tam są chyba z dwa pudełka z nagrodami, które kolejnym razem rozpakuję, bo y, tak mnie, najbardziej mnie fascynuje właśnie ten moment, kiedy ja idę po coś, ten moment, kiedy ta droga do, do, same, do samej realizacji celu, już samo, sama realizacja celu, nagrody, ja już w ogóle nawet nie pamiętam, jaka jest nagroda, więc to jest w ogóle niesamowite, ale powiem Wam, powiem Wam, napiszcie, czy mam zacząć od produktów, czy mam zacząć od, od tego, co dostałam w nagrodę. Może zrobimy także produkty po środku, co? Zobaczymy, co tutaj takiego jest. Co tutaj takiego jest? Niech się, niech się, zrobimy tak, produkty po środku, a tutaj, choć nie wiem tak naprawdę, czy to też nie były jakieś produkty, ale nie sądzę. Ale nie sądzę. No i zobaczcie, zobaczymy, co to ja takiego tutaj dostałam. W takich zwykle opakowaniach przychodzą nam prezenty z firmy, w różowych bibułkach. Ja uwielbiam, słuchajcie, to pakowanie. Ten moment rozpakowania, czyli jak już z tego pudła wy, wyciągam, to ten moment rozpakowania. Także zobaczcie, co tutaj jest takiego. Niech ja sobie Ja najchętniej to bym w ogóle tego nie rozrywała, to tak pięknie wygląda. Ale różowiutkie. O Boże, ja zapomniałam już całkowicie, że coś takiego wygrałam. Dostałam, znaczy wygrałam, dostałam po prostu w prezencie, bo w Mary Kay uwielbiam to, że ja mogę decydować, jakie nagrody dostaję i sama sobie po nie sięgam, sama sobie wybieram i to jest też super. To jest też super. Słuchajcie, w międzyczasie torebeczka, torebeczka. Moje koleżanki, które są gadżeciarami, e, dobrze, że mojego męża nie ma, bo za każdym razem, słuchajcie, jak, e, jak on wraca i jak widzi kolejną torebkę, to, mu, to łapie się za głowę. Także taka, słuchajcie, w sam raz na plażę myślę, że mogłaby być. E, zasuwana, więc e, Nikoś, e, Nadia się na pewno ucieszy, bo jest świecąca, więc zapewne będzie chciała sobie pożyczyć ode mnie, także to gadżeciara moja kochana. No i oczywiście sygnowana logo Mary Kay, także zawsze rozpoznawalne, taka, słuchajcie, w, nawet nie w takie jakieś geometryczne wzory. Jest to taki gadżet, e, muszę schować do szafy, bo mój mąż znowu jak zobaczy, to złapie się za głowę i mówi: setna torebka, po co ci jest kolejna torebka? Także zgodnie z tym, co, co powiedziałam, no dobra, no to skoro miała być nagroda ta ostatnia na koniec, to sobie tu zobaczymy. I akurat ta paczka jest z kosmetykami i to, co jest najpiękniejsze, <laughs> to sama sobie za nią płacę i sama się rajcuję za każdym razem, jak ją otwieram. Dokładnie. Bardziej się nawet chyba cieszę z tych paczek kosmetycznych niż z tych z nagrodami. No takim jestem typem, dlatego że kosmetyki dla mnie to jest coś takiego, wiecie, wartościowego. Coś takiego, e, co widzę rezultat, coś takiego, co daje mi namacalny, namacalne coś, więc e, dla tych z Was, które lubią, napisz, czy lubisz, czy wolisz gadżety, czy wolisz, em, czy wolisz coś takiego, co widzisz od razu rezultat i efekt. A poza tym ja się nie mogę zawsze doczekać, jak przekażę, przychodzi mi paczka i przekazuję informacje, e, informacje klientkom. I co my tutaj mamy? Informacje, produkty. Dziewczyny, no to dobra. E, dziewczyny i chłopaki, tutaj oczywiście jakieś materiały firmowe, gadżeciarskie, no tutaj będzie Saigon po prostu. E, od czego zacznę? Zacznę, a ostatnio, nie wiem czy pamiętacie, opowiadałam o różowym i o fioletowym e, słoiczku, kubełku mocy, kubełku nawilżenia i to są właśnie te dwa cudeńka. E, te dwa cudeńka, także Kasia, dla Ciebie już Już przyszły na dzień i na noc, będziesz miała te cuda już u siebie. Co tu mamy jeszcze? System soniczny, system i gdzieś tu powinno, jest. I tutaj e, szczoteczka do masa, końcówka do masażera, więc będzie, e, będzie kolejna, kolejna z Was miała pielęgnację. Śmiać mi się chce czasem, jak niektóre z Was piszą do mnie, że wiesz, jak patrzę na to, jak używasz tej szczoteczki, jak o niej opowiadasz, tego całego systemu sonicznego, to tak nie, Agnieszka ostatnio mi powiedziała, Aga, całuję Cię kochana, bo wiem, że będziesz oglądać, że wiesz, tak patrzę, patrzę, <laughs> wszystko uwielbiasz, Sylwia, super. Ja generalnie też lubię, bo to nie jest tak, że która z nas nie lubi dostawać prezentów? Ja uwielbiam dostawać prezenty, tylko nie zawsze rozpakowuję je, zapominam je rozpakować, więc na przykład pamiętaj, że jeżeli jesteś, kiedykolwiek będziesz mi wręczać prezent, to przypilnuj przy tobie, żebym go rozpakowała, bo mnie bardziej cieszy samo przebywanie z tobą niż to, że dostanę od ciebie prezent. Mm, ale uwielbiam, uwielbiam dostawać, tak jak każda kobieta kocha prezenty, choć zdecydowanie wolę je dawać. I teraz system soniczny, cztery razy szybsze oczyszczenie i Aga, Aga powiedziała mi, mówi, wiesz, mam swój system soniczny, ale po prostu jak patrzę na to i jak słyszę o tym, jak ty opowiadasz o tym swoim, to mój wcale takich rzeczy nie robi, więc jeśli twój system soniczny nie robi takich rzeczy, to bądź jak Agnieszka, zamów sobie system Mary Kay, cztery razy szybsze, dokładniejsze oczyszczenie i to cudo, czyli mój przyjaciel, masażer do wtłaczania serum, do wtłaczania kremu, do wtłaczania składników odżywczych z masek. Także to są, to są, słuchajcie, no gadżetów tutaj mam całą masę. Kolejny, słuchajcie, zestaw do multimaskingu i tu gdzieś żelowa jeszcze jest. Tak, mamy multimasking, maska żelowa, ta z kwasem hialuronowym, taka nawilżająca, maska węglowa, tutaj troszkę widzę, że się opakowanie pogniotło, maska węglowa do detoksu skóry i maska rozświetlo-, rozświetlająco-wygładzająca. Często pokazuję Wam, jak używać multimasking i to właśnie jest set taki do intensywnej regeneracji, do odżywienia skóry. Co tu mamy? Mamy tutaj absolutny must have mój i kiedyś podczas wywiadu, to było już kilka lat temu, do jednej z gazet zostałam zapytana, czy co takiego bym zabrała, bo wiecie, cały asortyment Mary Kay to jest, o właśnie tutaj mamy katalog, więc to jest troszkę najnowsze katalogi, kochane, napiszcie, napiszcie, które już z Was ma. I tutaj zobaczcie, ile jest cały asortyment po prostu tych produktów. I ktoś się mnie zapytał, co te, pani redaktor zapytała, mówi: Madzia, a gdybyś miała zabrać jeden produkt na bezludną wyspę, gdzie po prostu nic, nic więcej nie możesz zabrać, tylko jeden produkt, to moi kochani, to byłby mój must have, czyli mleczko cztery w jednym do oczyszczania twarzy. Gdyby się dało przemycić i szczoteczki ktoś nie brałby pod systemu sonicznego jako produkt, tylko wziąłby po prostu jako narzędzie, to wzięłabym razem ze szczoteczką. Natomiast gdyby, gdyby to była jedna absolutnie rzecz, to byłoby to mleczko cztery w jednym, bo takiego oczyszczenia, takiej, takiego uczucia czystości, takiego uczucia rozmiękczonej skóry po prostu nie mam po żadnym innym, nie miałam nigdy wcześniej e, po żadnym innym produkcie, więc to jest absolutny mój must have. No i oczywiście katalogi, katalogi dla moich ambasadorek piękna i dla, e, dla Was, moje drogie klientki. E, Katalog wiosna, obudź swoją skórę z zimowego snu i nowości, nowości, słuchajcie, żeby do tych nowości się dogrzebać, to ja muszę Wam wyciągnąć to, co, co cały set katalogów, słuchajcie, bo ja ich po prostu potrzebuję dużo. E, Cały set, o matko, ile tutaj się, ile tutaj jest, więc muszę wyciągnąć Wam wszystkie te rzeczy, żeby, o, to co, to co też kocham, to co też kocham, to paletka, kasetka magnetyczna i tutaj, i tutaj moi drodzy, moi drodzy róże, róże dla Ani. Aniu, masz róż, tutaj pokażę Wam, muszę go, muszę pokazać, to jest pierwszy róż, którego ja zaczęłam używać. Róż Shy Blush, taki z poświatą złota. Ja mam go teraz na policzku z takimi drobinkami delikatnymi. Ja mówię, że to jest takie muśnięcie, muśnięcie słońca na policzku, a tutaj jest róż, którego bardzo często używam na powieki, również jako cień i to jest... O, ho, ho, patrzcie, spadł, nic mu się nie stało, całe szczęście. Róż Rosy Nude, jest to taki matowy róż, matowy dla tych z Was, którzy lubią matowe wykończenie, super uzupełnienie. Kasetka jest namagnesowana i ja Wam zaraz pokażę, co takiego dołożę, bo tu sobie przygotowałam. Ania, coś, co jest spod lady. Nie wiem, czy lubicie takie towary spod lady, ja uwielbiam. Jest to bronzer taki z drobinkami, Copper Glow, Gilded Glow, z takimi drobinkami złoto, srebra, z poświatą, po prostu taka mozaijeczka wspaniała. Ponieważ Ania ma już te klasyczne nasz bronzer matowy, to mówi, że teraz na lato chciałaby coś bardziej rozświetlającego jeszcze tutaj na podkreślenie kości. A tutaj mamy miniatureczki, miniaturka Microdermabrazy i błyszczyki w prezencie. To są takie gratisy w prezencie, które dostajemy.
E, dzisiaj, o dziewczyny, dla tych z Was, które dzisiaj oglądały mojego live'a, które są na mojej zamkniętej grupie, to jest właśnie ten puder, którego używałam dzisiaj. E, I dla Kasi e, olejek Naturali z naszej, na, z naszej serii Naturali. W ogóle mi się też skończył, więc zaraz będę musiała zamawiać kolejny. Dzisiaj skończył mi się podczas live'a. Olejek Naturali, wspaniały, naturalny, do podtrzymania nawilżenia w skórze, w ogóle teraz na tą porę roku ekstra. I sztyft, sztyft do ust i do twarzy, sztyft, który może być dla całej rodziny, nawilżający bardzo intensywnie. I tu mamy troszkę koloru A, co mamy tutaj jeszcze? Do y, paletka, y, nie paletka, tylko pędzelki, pędzelek do różu, pędzelek do, tutaj to będzie do pudru mineralnego, w tego, który bardzo często nakładam, w zasadzie codziennie, nie wyobrażam sobie bez makijaż, makijaż bez nich. I mój ukochany pędzel do podkładu, e, pędzel do podkładu taki płaski, najlepszy pędzel do podkładu, jakiego używałam, on jest taki zbity, więc, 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 więc będzie w sam raz do makijażu. W ogóle teraz dziewczyny coraz mocniej się, coraz odważniej, coraz intensywniej się malują. Chcecie próbować, chcecie testować sobie konturowanie twarzy i to jest też ekstra. To, co, co tu mamy? Bibułki absorbujące nadmiar sebum. E, najlepsze bibułki ever, siedemdziesiąt pięć sztuk, słuchajcie, za trzydzieści pięć złotych. Cudne, e, bo zostaje całkowicie makijaż i pochłaniają teraz na tą porę, jak już zaczyna się wiosna i lato, to świetnie się sprawdzają u każdej z Was i chwalicie je bardzo mocno. Te, które, te z Was, którym skóra się wyświeca. Pozdrawiam wszystkie błyszczki, wszystkie świecące skóry, takie jak moja. Ja nawilżam bardzo mocno, natomiast faktycznie skóra mi się wybłyszcza często. Must have każdej kobiety, baza pod cienie. Baza pod cienie. No i tutaj mamy kredka do oczu, ja mam akurat ją dzisiaj, Deep Brown. Nasze na lotnych silikonach kredeczki bardzo miękkie, ale trwałe, również jednocześnie świetnie się roz, rozcierają. I Dark Brunette dla ciemniejszych jeszcze brwi niż moje, rysik. I kochane, serum C, serum C must have dla odżywienia skóry w każdym momencie. Świetnie się sprawdza z naszymi kubełkami wody, nawodnienia, nawilżenia. Super regeneracja. Ja to serum C dokładam teraz do każdej praktycznie kuracji. Zarówno do kuracji trądzikowej, jak i do kuracji przeciwzmarszczkowej, jak i do kuracji nawilżającej, nawadniającej. Super, super, super produkt i chcę Wam powiedzieć, że on jest limitowany, więc jak któraś z Was chce mega odżywić, to polecam bardzo serdecznie. Ciociu, Elu, to jest produkt dla Ciebie, bez dwóch zdań i kubełki wody również, będziesz po prostu zachwycona.
A że ja po prostu kocham o osoby bliskie mi dbać, dbać w szczególności, to właśnie, to właśnie tak za, zawsze, słuchajcie, mówię, a co kto z tym zrobi, to już jest, to już jest jego. Także mam nadzieję, odzywaj się ciocia w wiadomości prywatnej, to Ci podpowiem jeszcze, co możesz zrobić. Płateczki, hydrożelki pod oczy, e, moje właśnie.
Mamo, mamo, zrobiłam dla ciebie rysunek.
A co tu mamy? Kogo my tu mamy? Chcesz pokazać się? Chodź, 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 chodź. Zobaczcie, zrobiłem dla Ciebie rysunek, mama. Nauczanie zdalne, lekcje zdalne. Wparował, zostawił rysunek, więc słuchajcie, to też Wam muszę pokazać, bo, bo yy, tak, tutaj mamy układ słoneczny, yy, domyślam się, że to będzie pewnie rakieta, bo tak wygląda i śmiać mi się chce, bo ostatnio Nikodem ma w ogóle fazy, zresztą pewnie w relacjach widzicie, yy, jakie ma fazy, jeśli chodzi o wszystkie planety, więc on po prostu nawet z takimi detalami, tutaj jest, słuchajcie, Saturn z pierścieniami. Czy wy to widzicie? No po prostu to się nazywa, to się nazywa szczegółowość.
Pani przyszła z pieluszkami.
To się nazywa szczegółowość i tutaj mamy jeszcze, mamy jeszcze, kochane, yy, tak?
Pani chciała kosmetyki i dała pieniądze chyba.
Pani chciała kosmetyk? To poproś, żeby chwileczkę poczekała. To zrób kaweczkę i mamusia zaraz przyjdzie, ok?
Okej, to
Mamy, właśnie, właśnie przyszła, <laughs> przyszła, patrzę kto przy... A, już wiem kto przyjechał, już wiem kto przyjechał, także Dorotka przyjechała po krem pod oczy. Serum C jeszcze jedno i tu mamy, kochane, co tu mamy? Korektor pod oczy. Mój ukochany oczywiście i tusz do rzęs, tusz do rzęs ten, który, ja mówię na niego rzęsy w opakowaniu. Rzęsy w opakowaniu. Podkład, którego ja akurat teraz używam, rozświetlający, serum zwężające pory skóry, płyn do demakijażu oczu najlepszy, dwufazowy, najlepszy jakiego używałam, nie podrażnia oczu. No i oczywiście mikrodermabrazja. Mikro, która, która dwa, zobaczcie, ona w takim opakowaniu jest, ta, której, której używamy, więc bez problemu. Dobra, dostaliśmy się, słuchajcie, do, do, mam nadzieję, jak ja to teraz wyciągnę? O, jakoś to tak trzeba będzie chyba. Bo tutaj jest magiczne pudełko z nowościami. Okej. Mamy, nad, słuchajcie, nie ma jak się ma córkę, to ona zaraz się zajmie gościem i to jest w ogóle cudowne.
Cudowne, a ja dziś nagrywam na górze, zobaczcie. Nowości zapakowane, zapakowane w czerwone bibułeczki, w czerwone bibułeczki. Tu mamy gadżety takie do prezentacji, jak robię zdjęcia, to mam od razu, słuchajcie, przygotowane gadżeciki, jakieś kwiatuszki, jakieś koraliczki, bibułeczki, wszystko to, co jest potrzebne. I no i oczywiście, oczywiście w prezencie. Od czego tutaj zacznę? Myślę, że od początku. Od początku. Nie będę, jutro Wam będę opowiadać i będę ich używać, więc z przyjemnością Wam pokażę. A tutaj już woda micelarna. To jest produkt, który wzbudził najwięcej kontrowersji, jeśli chodzi o nasze nowości wiosenne. Dlaczego? Dlatego, że wiele, wiele razy ja zawsze powtarzam Wam, że dzięki temu, że tak wiele z Was używa płynu micelarnego, to tak dzięki temu ja mam bardzo dużo pracy. Niestety złe jego użytkowanie sprawia bardzo poważne problemy ze skórą, ale ponieważ firma idzie z duchem czasu, to stworzyła wodę micelarną, która jest przeznaczona przede wszystkim do, wielo, do wielofazowego mycia. Co to znaczy? To jest pierwszy produkt, którym rozpuszczamy zanieczyszczenia, zanieczyszczenia takie pierwsze, do takiego odświeżenia w ciągu dnia. Jutro troszkę więcej Wam o tym opowiem, ale muszę go mm, powąchać. Na mojej zamkniętej grupie dzisiaj już będę używała. E, Co tu mamy? Krem, e, krem do stóp miętowy, miętowy z rozmarynem. Jeśli dobrze pamiętam, to jest produkt, który zawsze wchodzi na wiosnę i jego można używać dla tych z Was, które chodzą w szpilkach, które często mają takie zmęczone, opuchnięte nogi. Można go używać również na, na rajstopę i daje taki efekt niesamowitego odświeżenia. I coś, na co najbardziej ja czekałam osobiście, bo ja jestem, wiecie, że jestem fanką po prostu maseczek. Dzisiaj pozdrawiam Cię, Mateusz, bo Mateusz, mój kolega, napisał mi, że Madzia, Ty jak wrzucasz te maseczki codziennie rano w relacjach, to ja już nie potrzebuję kawy pić, bo już natychmiast jestem obudzony. Także Mateusz, mam dla Ciebie fantastyczną wiadomość, będziesz, będzie kolejna maska kolejnego koloru i, i będę straszyć, straszyć tak, że będę straszakiem. I maseczka, maseczka, którą sobie, muszę ją po prostu, ja już ją wąchałam, przepięknie pachnie, a tutaj jest taki, taka szpatułka silikonowa, dzięki której nie zmarnuje się żadna, żadna ilość. I mam dla Was cudną wiadomość, że ta maska, w ogóle maska jest w edycji limitowanej, więc jak chcecie ją sobie zamówić dla tych z Was, które mają swoją konsultantkę, to się do niej zgłoście. Dla tych, które nie mają swojej konsultantki, to zapraszam Was serdecznie. Maska z glinką e, i to jest taka różowiutka, różowiutka, słuchajcie, maska, która przepięknie będzie e, oczyszczała skórę.
Mm, po prostu bosko. Pachnie bosko, a działanie jest jeszcze o tym działaniu. Będę Wam opowiadać jutro, o tym, co to robi. I e, trzydziestka, pięćdziesiątka, fantastyczne filtry, które mają ochronę, e, filtry, w których połączone są filtry e, naturalne i chemiczne, fizyczne i chemiczne. E, Także słuchajcie, będą, będzie to e, hit. Hit nad hitów, trzydziestka i pięćdziesiątka. Bardzo często porównywane jest do pielęgnacji Lancaster, do pielęgnacji tej najbardziej znanej linii słonecznej, ekskluzywnych produktów i jakościowo te z Was, które używały Lancastera, e, mówią, że mają efekty dokładnie takie same, tylko cenowo jest dużo, dużo mniej, dużo niżej. E, hit nad hity, który rozchodzi się jak świeże bułeczki u nas. E, I to w zasadzie to często y, boję się opowiadać o tym produkcie, bo on znika w momencie, y, w tym samym dniu najczęściej, kiedy pojawiają się nowości. To jest balsam samoopalający, tonujący. Tonujący, więc dla ty, y, to jest dla tych z Was, które nie znoszą śmierdzącego zapachu po samoopalaczach, które lubią mieć taki dobudowywany efekt zbrązowiałej skóry i efekt takiej rozjaśnionej skóry. Ten balsam jest wtedy dla Was i codziennie skóra staje się ciemniejsza. Jest to świetne przygotowanie do opalenizny i produkt, który ja kocham. Produkt, który ja kocham, on też pojawia się co roku i moje dzieciaki go uwielbiają. To jest produkt, dzięki któremu gdziekolwiek bym nie wyjechała, to opalenizna trzyma mi się przez cały rok i to jest, to jest mój sekret. To jest mój sekret, żelik, lazurowy żel, który podtrzymuję. Już za nim tęskniłam, bo mi się skończył. Ja zawsze kupuję go dużo, żeby mieć zapas na cały rok i dokładam go do balsamu nawilżającego. Także przepiękne nawilżenie. Linia, słuchajcie, słoneczna od razu kojarzy nam się ze słońcem, od razu kojarzy nam się z wakacjami. No i słuchajcie, także nowości Wam już pokazałam i pozostało, nie wiem, czy najlepsze na koniec, czy też nie na koniec. O, zobaczcie, nałożyłam sobie maskę i spójrzcie, jak ona wystygła. Nawet jakieś serduszko mi się tu zrobiło, zupełnie niechcąco. Ale to będzie z pewnością produkt, który, który ja pokocham i mam nadzieję, że będę mogła go zakupić w dużej ilości, choć wątpię w to szczerze, bo najczęściej jak są takie produkty limitowane, to firma nakłada nam ograniczenia dla, z bardzo prostego powodu, bo słuchajcie, jest tak ogromne zapotrzebowanie i to jest też cudne. Kobiety lubią dbać o siebie, coraz bardziej, coraz bardziej chcemy pięknieć, coraz bardziej chcemy mieć taki swój gabinet kosmetyczny w cudzysłowie w domu. Ojeju! A tutaj mam, słuchajcie, dwa cudeńka, zobaczcie. Dwa cudeńka. Co to takiego było? Wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy. Ojejku.
Powiem Wam, że sama jestem zaskoczona, bo mm, taka piękna kopertóweczka. Kopertówka różowa w środku. No taka klasyczna, słuchajcie, różowa w środku z serduszkiem. E, taka może być kosmetyczką, może być kopertówką. E, bardzo e, będzie fajna na top wycieczki. E, w ekskluzywne, e, cudne miejsca. Już się nie mogę doczekać, słuchajcie, jak będzie można wyjeżdżać. Tak wiecie, na legalu, bez żadnych tam, bez żadnych tam ściem, bez żadnych po prostu jakichś testów, nie testów. No i tutaj, a tutaj zobaczcie, bo to jest taki set. Taki set z miłości do pracy, z miłości do piękna, z miłości do dzielenia się, do kochania, do ukochania. I tutaj torebunia, torebunia, <laughs> jakże się ucieszy mój małżonek, wspaniały. Tak, mój małżonek będzie po prostu zachwycony, że jego żona ma kolejną torebkę, którą dostała z Mary Kay do tego, żeby właśnie i promować siebie, i promować biznes, i promować markę, i promować biznes, w którym kobieta po prostu jest doceniana, biznes, w którym kobieta może wszystko, biznes, w którym kobieta może pięknie wyglądać, a przy okazji jako skutek uboczny zarabiać pieniądze i dodatkowo cieszyć się, cieszyć się takimi wspaniałymi gadżetami. To jest, są prezenty, jeśli ja dobrze kojarzę, to, to one chyba są za konsultantkę gwiazdę, to jest taki status u nas, który każda kobieta może zrealizować i to są kobiety, które są, em, nie są lepsze, one są po prostu bardziej pracowite niż wszystkie pozostałe. E, I, e, I co jeszcze? Najpiękniejsze jest to, że każda może, zobaczcie, pięknie się to wszystko skomponowało, więc ja tymczasem, tymczasem ten mój e, bałaganik zostawiam, pędzę do mojej klientki. O, złota! O właśnie, Alicja, czyli w tej, w tej, w tym pudle, które zostawiłam jeszcze na dole, prawdopodobnie będzie ta złota, o której mówisz, którą już nie pamiętam jak wygląda. Sylwia, ja czekam na Ciebie, bo Ty zawsze zgarniałaś wszystko to, co najpiękniejsze. Czekam na Ciebie, na kolejne Twoje gadżety. Ja już nie mogę się doczekać, doczekać Ci. Słuchajcie, jak będzie, będę się jutro dzielić z Wami dzisiaj. Dzisiaj używam dla kobiet z mojej grupy zamkniętej. I no i co, życzę Wam przepięknego dnia. Widzimy się jutro w południku Piękna i Rozwoju. Do usłyszenia i do zobaczenia, a ja pędzę do Dorotki dać jej kremy, po które przyjechałam. Mam nadzieję, że kawa zrobiona przez moją córcię jej bardzo smakowała. Całuję Was mocno. Mm, buziaki i do usłyszenia. Pa!